Janusz Kowalski, witam serdecznie w Brzegu. Właśnie w tej chwili ten sowiecki monument w Brzegu kończy swój żywot. To jest historyczny moment, szanowni Państwo. Jestem z Tomaszem Kozłowskim, szefem Solidarnej Polski. Dzięki determinacji Instytutu Pamięci Narodowej widzicie Państwo, jak kolejny sowiecki pomnik z przestrzeni publicznej w Polsce znika. Jesteśmy sto pięćdziesiąt metrów od Zamku Piastów Śląskich i niezmiernie się cieszymy, że w końcu w tym historycznym dla Brzegu miejscu jest szansa, że powstanie prawdziwy pomnik dla polskich bohaterów, a nie dla sowieckich okupantów. Właśnie widzimy pierwsze chwile tego procesu usunięcia po kilkudziesięciu latach, po pięćdziesięciu latach tego sowieckiego pomnika. Popatrzmy. Bardzo dziękuję Karolowi Nawrockiemu, prezesowi Instytutu Pamięci Narodowej, za jego determinację w usuwaniu sowieckich pomników. Szybka decyzja w sprawie Brzegu. Koszty tego usunięcia poniesie polskie państwo, nie samorząd w Brzegu. Również szybka decyzja Instytutu Pamięci Narodowej na inicjatywę radnej Elżbiety Słodkowskiej w Głubczycach. Stamtąd również znikną sowieckie pomniki. Tak powinny zakończyć wszystkie monumenty w Polsce, wszystkie symbole sowieckich okupantów, którzy mordowali polskich bohaterów, którzy okupowali od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Polskę. Przypomnijmy, że ostatni sowiecki czołg wyjechał z Polski dopiero siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Na tą chwilę pokolenia Brzeżan czekało wiele lat
Możemy też nadmienić, że w Brzegu była bardzo duża baza
sowieckich okupantów.
sowiecka, tak, dokładnie. Było lotnisko też, które zostało przejęte przez sowieckich okupantów po Niemcach, tak? Lotnisko, które budowali Niemcy, a przejęli właśnie sowieccy okupanci, tak? I oni tutaj mieli bardzo, bardzo duże też i, i wpływy w mieście, ich było bardzo dużo, około dwudziestu do trzydziestu tysięcy żołnierzy z rodzinami. Także ta baza była i strategicznie też bardzo ważna w układzie warszawskim tamtych czasów.
Ten pomnik, szanowni państwo, dzisiaj w tej przestrzeni publicznej w Brzegu zniknie. To jest też czas na to, aby władze miasta razem w konsultacjach z mieszkańcami podjęły decyzję, jaki nowy pomnik tutaj stanie ku czci polskich bohaterów. Dla nas ważne jest to, że przecinamy w końcu dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no, można powiedzieć, ponad trzydziestoletnią e, dyskusję na temat tego e, pomnika. Naprawdę, szanowni państwo, nie ma miejsca na sowieckie pomniki e, w Polsce. Wczoraj była osiemdziesiąta trzecia rocznica sowieckiego i niemieckiego paktu Ribbentrop-Mołotow, który de facto rozpoczął drugą wojnę światową, której konsekwencją było zniszczenie przez Niemców Polski, a potem sowiecka okupacja i właśnie stawianie takich e, pomników. Mordowano polskich bohaterów, którzy walczyli o wolną Polskę, sowieccy kolaboranci, sowieccy żołnierze. Tak właśnie wszystkie pomniki sowieckie powinny kończyć.
Skończyć. Tak.
Posłuchajmy, jak ta maszyna rozbija ten pomnik, monument, bo to nie żaden pomnik. Potocznie nazwa tego monumentu to jest pomnik hydraulika, dlatego że jak państwo widzą, jest komuniści wymyślili jakąś taką instalację rur, można powiedzieć, hydraulicznych.
Hydraulików. Tak.
Wiele środowisk niepodległościowych, kresowych tutaj z Brzegu, za co bardzo serdecznie dziękuję, przez ostatnie dziesięciolecia prosiło o to, aby apelowało o to, to były inicjatywy obywatelskie, aby ten pomnik w końcu zniknął. Nie ukrywam, że jestem zaszczycony, że mogłem również pomóc w tych kontaktach z Instytutem Pamięci Narodowej władz miasta, aby była szybka decyzja również w sprawie kosztów tej rozbiórki sowieckiego monumentu i dzisiaj właśnie ten symbol sowieckiej dominacji nad Polską tutaj właśnie w Brzegu, gdzie jak pan Tomasz Kozłowski, szef Solidarnej Polski w Brzegu, słusznie wskazał, była ważna sowiecka baza e, okupacyjna sowieckich żołnierzy i dzisiaj właśnie Patrzymy, jak kolejny pomnik znika i zachęcam wszystkich samorządowców z całej Polski. Jeżeli w waszych gminach są jeszcze takie pomniki, natychmiast je likwidujcie. Nie ma na to w Polsce miejsca. Instytut Pamięci Narodowej, pan doktor Karol Nawrocki działa bardzo profesjonalnie, szybko, szybka ścieżka likwidacji takich pomników. Nie ma zgody na gloryfikowanie Czerwonej Armii sowieckich okupantów, którzy mordowali, okupowali Polskę, mordowali polskich bohaterów. Popatrzcie, szanowni państwo, tak, jeżeli są jeszcze w waszych miejscowościach takie monumenty, tak powinny one zakończyć. A osobą, która dzisiaj powinna najbardziej się wstydzić, jest Rafał Trzaskowski, prezydent miasta stołecznego Warszawy, który cały czas pozwala na gloryfikowanie sowieckiej organizacji, Armii Ludowej, sowieckich kolaborantów, sowieckiej formacji, ponieważ dalej w centrum Warszawy jest ulica Armii Ludowej. Nie ma zgody ani na pomniki, ani na nazewnictwo związane z sowiecką okupacją, z Armią Czerwoną, z komunistami. Tą dekomunizację trzeba w końcu po tych trzydziestu dwóch latach całkowicie zakończyć. Proszę zobaczcie, szanowni państwo, jak, jaki to jest ważny widok, kiedy w tej przestrzeni publicznej w Brzegu znika w końcu to sowieckie straszydło. Pierwsze odłamki już poleciały, ale czekamy na moment.
Ten proces będzie jeszcze tutaj trwał, szanowni państwo. Ja chciałem jeszcze raz serdecznie podziękować doktorowi, doktorowi Karolowi Nawrockiemu, prezesowi Instytutu Pamięci Narodowej, za to, że podjął bardzo szybką decyzję o możliwości usunięcia tego pomnika. Przeciął wieloletnią dyskusję na ten temat, ponieważ niestety było też tak, że wielu przedstawicieli, szczególnie postkomunistycznych środowisk, broniło tego sowieckiego monumentu, ale w Polsce nie ma miejsca na takie, na takie monumenty.
No, możemy też powiedzieć, że wiele środowisk było też za tym, żeby ten pomnik też zniknął.
No, przede wszystkim środowiska kresowe, nie, środowiska kresowe, niepodległościowe.
Ten monument, ten, ten monument, bo to nie jest...
Brzeg, w Brzegu mieszkają polscy patrioci i rzeczywiście chcieli od wielu lat, aby te sto pięćdziesiąt metrów od Zamku Piastów Śląskich, no nie było takiego strasznego. O, szanowni państwo, widzimy być może ten moment, na który czekamy. Chwieje się ten sowiecki monument.
Ja myślę, że to nie będzie takie proste, żeby on...
Ale to ja myślę, że za chwilę, za chwilę, szanowni państwo, zobaczymy, myślę, zobaczymy ten bardzo ważny moment pierwszego, pierwszej części usuwania monumentu.
Du, dużo, dużo, dużo stali, dużo, dużo betonu.
Odłamki upadają, już podchodzi do nas kierownik budowy.
Pytanie takie e, w temacie rozpoczęcia już dołu, usuwania, bo gór leci, odcina na stole i on teraz ten dół opuszcza.
Tak?
Zgłosiłem to się, żeby, że tak powiem, pod was tą górę suwał.
Dobrze, to bo jesteśmy na wizji teraz oczywiście. Bardzo serdecznie dziękujemy, super.
Także możemy.
Właśnie nam pan kierownik powiedział, jak w prace wyglądają. Za chwilę jeszcze będzie uderzenie tej maszyny, tak aby jak najszybciej ten...
Zobaczcie Państwo teraz ten moment. O tym właśnie przed chwileczką rozmawialiśmy. Tak powinny sowieckie monumenty kończyć. Wszystkie. Właśnie tak. Zachęcam w tym miejscu oczywiście wszystkich Państwa do tego, aby zakupić, ja już to zrobiłem, najnowszy podręcznik profesora Wojciecha Roszkowskiego, Hit, który będzie obowiązywał w polskich szkołach. Z niego właśnie nauczycie się Państwo o tym, jak komuniści kolaborowali tutaj w Polsce, jak sowieccy okupanci okupowali Polskę. Przeciwko temu podręcznikowi oczywiście te środowiska lewicowe, postkomunistyczne protestują, ale to właśnie dlatego, że również chronią takie pomniki sowieckiej dominacji w Polsce. Na to absolutnie nie ma miejsca. Czas na dokończenie dekomunizacji. Dziękuję jeszcze raz Karolowi Nawrockiemu, prezesowi Instytutu Pamięci Narodowej. Zobaczcie, jak działa w praktyce skutecznie Instytut Pamięci Narodowej. Pomniki sowieckie znikają z Polski.
Szanowni Państwo, dzisiaj rozbiórka będzie trwała cały dzień. Serdecznie pozdrawiamy. Tomasz Kozłowski, Janusz Kowalski z Brzegu. Tak jak mówiliśmy przez ostatnie kilkanaście minut, to jest historyczny moment. Historyczny dlatego, że w końcu ta dekomunizacja w Brzegu się kończy i sowiecki monument ku czci Armii Czerwonej, Czerwonej w końcu zostaje zniszczony. Jeszcze raz pozdrawiamy Instytut Pamięci Narodowej. Dziękujemy za tę inicjatywę i wszystkich samorządowców zachęcam do tego, likwidujcie sowieckie monumenty w całej Polsce. Tak powinny właśnie skończyć, tak jak w Brzegu. Zobaczcie, szanowni państwo, tak właśnie, tak powinny kończyć wszystkie sowieckie monumenty, tak. Bardzo dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy Janusz Kowalski, Tomasz Kozłowski z Brzegu.
Dziękujemy. Kozłowski, dziękujemy.